Cześć, chciałam Wam opowiedzieć o uprawie melona. Melona uprawiam drugi rok i tutaj posadziłam go przy szklarni, tak do wypełnienia wolnego miejsca, ponieważ ogród mam niezbyt duży, wykorzystuję wszystkie miejsca wolne i dobrze, bo wtedy ziemia też jest zadarniona. Melon jest bardzo zbliżony swoimi wymaganiami do ogórka, czyli duże nawożenie, jeśli chodzi o kompost czy obornik, dodatkowe nawożenie też nawozami i stałe utrzymywanie wilgoci. Melon znacznie więcej potrzebuje ciepła. Jest rośliną bardziej ciepłolubną i dlatego powinien być uprawiany na południowych stokach. Tutaj nie mam tego stoku południowego i to jest mój drugi rok uprawy, także takie zbieram doświadczenia, że on jest słabszy. Siałam go, powinno się siać w kwietniu, a znacznie później posiałam. Moczyłam nasiona w stymulatorze wzrostu, później też opryskałam dwa razy tym stymulatorem wzrostu naturalnym na bazie nasion grejpfruta. Melony, ponieważ tak jak dynia mają kwiaty męskie i żeńskie, po wytworzeniu czwartego liścia, jak już się posadzi czy posieje, on wytworzy dość krótki pęd, ale będzie miał 4 liście, powinno się go uszczyknąć. I ten zabieg powinno się powtórzyć na kolejnych bocznych pędach, bo po uszczyknięciu on wytworzy boczne pędy. I te boczne pędy też należy skrócić za czwartym liściem i dopiero wtedy roślina wytwarza kwiaty żeńskie. Czyli tak jak dynia na początku pędu wytwarza kwiaty męskie, tak tutaj melon ma podobną sytuację i powinno się go uszczykiwać za czwartym liściem. Dopiero pędy boczne drugiego rzędu zaczynają mieć kwiaty żeńskie. Ja tego w tym roku nie zrobiłam i tutaj, no tutaj jest już kwiat męski, bo wydawało mi się, że one się tak krzewią, że nie ma potrzeby uszczykiwania. W tamtym roku uszczykiwałam i miałam bardzo ładne owoce. Na jednym pędzie, na jednej roślinie właściwie to powinno się zostawić maksymalnie 6 owoców do dojrzenia. Ja tutaj w tym roku, ponieważ, tak jak mówię, zbieram doświadczenia, wydawało mi się, że nie potrzebuję uszczykiwać i późno wsadziłam, nie mam żadnych owoców.
Tutaj są małe zawiązki, jeśli chodzi o owoce, ale niestety nic z tego nie będzie już. O tutaj nic z tego już, to jest to zgrubienie na dole kwiatu, ale to już jest za późno. Czyli wniosek jest taki, że bardzo ważna jest terminowość w ogrodnictwie. Czyli ta masa zielona, która tutaj mi się wytworzyła z melona, posłuży po prostu jako masa zielona do kompostu. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać, właśnie na stoku południowym w tamtym roku też sadziłam arbuzy i tutaj też posadziłam, z tym, że w tamtym roku miałam znacznie większe te arbuzy. Byłam zaskoczona, bo one były potężne. No, w tym roku posadziłam w te same miejsca, nie dowożąc kompostu i niestety roślina się rozrosła, ale są tylko takie trzy nieduże, właściwie to jak wielkości melona te arbuzy żółte, dwa i zielony. Tutaj dalej też posadziłam, ale mówię, to już było późno, to i tak dziwię się, że są te arbuzy, jednak nie pogonimy czasu, jeśli chodzi o przyrodę. Za krótki mamy ten okres wegetacji u nas. Dlatego fajnie jest uprawiać te arbuzy czy melony, ale niestety to musi być zachowany ten jak najdłuższy termin wegetacji i stok południowy i duże nawożenie kompostem, czy też obornikiem, czy też wspomagać się należy nawozami. Także w tym roku mam 3 arbuzy, a żadnego melona. Także miłego zbierania doświadczeń, hodowania, bo jednak wychodzą u nas te arbuzy, tak jak mówiłam. W tamtym roku miałam piękne, duże, a w tym roku niestety nie miałam czasu, późno to wysadziłam i takie są zamiast arbuzów to prawie melony. Także do usłyszenia i do zobaczenia w następnym filmiku.